Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem to jest Skądś z Gothica 3 i dzisiaj kontynuujemy kopanie rudy. Bierzemy od resztę questów, tutaj kończymy i ruszamy w stronę klanu Wilka. Jak ja nie lubię takiej jednej misji, takiej jednej misji zrobić cięcie, bo będę szukał pewnego potwora, ale to zobaczycie później jakiego. Bo niego się długo idzie i zawsze do niego błądzę. Pa, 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 pa. O, tu już pomieraliście, widzę, koledzy moi z kopalni. Ale jeszcze tam ci nie wbiegli, to mnie ciekawi w ogóle. To mnie właśnie bardzo ciekawi, że oni jeszcze nie przybiegli tutaj. A już powinni dawno zbiegać. Nie było mnie tam. O, właśnie o nich mówiłem. To też za miejsce mnie tam nie było. I tam jest skrzynia i w ogóle. Są tam rudy? Net? To nie. Dobra, właśnie o tych kolegach była mowa. A nas wita duża ilość magicznej rudy. O i tak nam oczywiście braknie na ten pancerz Nordmarczyka. Oczywiście, bo daliśmy 10 temu, 10 temu, 50 temu. Już byśmy to dawno mieli, ale... Ile mamy? Pyknę sobie sprawdzę. Gdzie tu jest ta ruda? 32. 32 tak mało? Albo 52 to jest. No to... O, młyński kamień, proszę bardzo. Tak przy okazji plus 5 do siły. Hop. To zrobimy sobie ładnie. Reto albo Mort nam to da, nie wiem. Chyba Reto. Bo Mort normalnie mógł zginąć, więc... Wątpię. Gites.
O, ork. Chyba jednego zabili, ładnie. Mocni. O, nawet dwóch zabili, ładnie. A, w końcu wyjście na powierzchnię. Reto. O, jesteś.
Ta sprawa z kopalnią naprawdę dobra robota.
I co to zmienia?
Pomóż z Tialfem, odpowiem się wynagrodzi. Chyba komuś dubbingu zabrakło. A Mort? Czy Mort? Mort. Może zbiegł tam z nimi, nie wiem. Albo jeszcze nie doszedł do tego miasta. <laughs> Do klanu znaczy się, no.
Nie ma sensu potem narzekać.
Idziemy do Ingwara, potem do Tialfa, bo Ingwar się ucieszy, że kopalnia działa i będzie mógł nas wziąć na czeladnika. Takiego szybszego czeladnika.
Tylko przestań się obijać.
Nie musisz mi tego mówić.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Czy on dalej śpi? Really?
Człowieku, czego chcesz?
Pokaż mi, jak wykuć broń z magicznej rudy.
Walczyłeś dzielnie i pomogłeś naszemu klanowi. Dlatego dam ci szansę. Kiedy będziesz już gotów, pokażę ci, jak wykuć broń z czystej, magicznej rudy. Broń o niezwykłym pięknie i mocy. Oręż godny królów i książąt.
Naucz mnie swojej sztuki.
Wielu kowali chciało się u mnie uczyć. Wszystkich odprawiłem z kwitkiem.
Dlaczego?
Nie byli dość dobrzy. Jeśli mam cię uczyć, musisz ruszyć w świat i nabrać doświadczenia. Wykuwaj różne bronie z całego świata. Tylko w ten sposób możesz nabrać odpowiedniego doświadczenia. Proszę, kiedy już będziesz dość dobry, wykuj dla mnie ten miecz. Jeśli dobrze się spiszesz, może przyjmę cię na naukę.
Ingwar potrzebuje miecza. Miecz Nordmarczyka. Potrzebujemy nordmarskiej starki. Kto normalny polewa miecz alkoholem? Dobra, oni tu nie mają stołów alchemicznych, więc dobra. Potem. Dopiero w klasztorze, więc no trochę nam to zajmie. Tialf. Gdzie jest Tialf? Jest Tialf.
Słyszałem o twoich czynach mających na celu oswobodzenie kopalni. Dobra robota.
Będę coś z tego mieć?
Proszę, złoto przechowujemy w tym kufrze. Weź sobie.
Twoi ludzie są już w kopalni? Tak, jednak zajmie to trochę czasu. Orkowie narobili tam tego bałaganu. Ci drani nie oszczędzili nawet zapasów rudy i wrzucili ją do lawy. Ponadto, że nie chcieli sami przetapiać rudy. Według tego listu Xardas chciał zdobycia piec na rudę, co? Jeżeli kiedykolwiek dostanę go w swoje łapy, potraktuję go przetapiarką rudy. Co to za list, o którym mówiłeś? No to bezpośredni rozkaz Xardasa, przynajmniej tak wynika z podpisu na dole. Od dawna masz ten zwój? To moi ludzie znaleźli ten list, przeczesali dokładnie niższe poziomy kopalni, natrafili na kilka ciekawych rzeczy. Wierząc to ten rozkaz. W jaki sposób to, co znaleźli twoi ludzie, wydawało ci się interesujące? Wydaje mi się, że Xardas przyznał honor orkowym szamanom. Znaleźliśmy dwa zwoje pokryte czarnymi znakami. Wątpię, że czy ktoś tutaj będzie ci w stanie powiedzieć, co one znaczą. Przynajmniej ja nie mogę. Magia to nie moja działka. Rozumiem, mogę się przyjrzeć temu zwojowi? Im szybciej to stąd zniknie, tym lepiej. Weź oba zwoje. Zwoje, które mi dałeś, mogą posłużyć do przywołania nieumarłych. Nie chcę wiedzieć, gdzie zdobyć taką wiedzę, ale zaklinam cię, nie warcz mi przywołać ich tutaj. Nie martw się, na pewno tego nie zrobię. Sam myśl o szamanach atakujących mój klan nieumarłymi. Ochyda.
Nie masz przypadkiem czegoś innego do roboty?
Wszystko idzie zgodnie z planem. Wystarczająco już wspomogłeś nasz klan. Jesteśmy twoimi wielkimi dłużnikami.
Zaraz przeczytam ten list, tylko weźmiemy z tego kufra nagrodę. Bo nam pozwolił oczywiście. O. Coś bardzo fajny miecz jednoręczny. Mój ma 110. Jakbym go naostrzył, też miał 110, więc... Ale ten by mnie dało więcej siły życiowej, więc okej. Pasi.
Ciebie to nie obchodzi.
Tamtemu typowi mogę powiedzieć o opróżnieniu kufra Tialfa i się chyba ucieszy.
Cholera.
Kurde, nie.
Co jest?
Naprawdę myślisz, że...
Dobra, do Ingwara, do tej, na osełkę.
Powinien był wiedzieć.
I wymieniamy ostrze. Więcej HP będzie i będę szczęśliwy. To jest naostrzone, to jest... To nie, to. O.
Nie.
Dobra. 110, ten ma tylko ten. Dobra, Inkwizytor. Mój nowy miecz jednoręczny. Dobra, teleportujmy się tam na dół, bo to chyba ten teleport teleportuje na dół, gdzie jest kowadło.
Cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Nie takie. Młot. Właśnie, młot, a nie kowadło. Klan kowadła, what the fuck. Nie ma czegoś takiego. Czy teleportował mi to na dół? O, no obok! Mądry ja. Dobra, to klan wilka czeka na nas. Na nasze przybycie.
Więc ruszajmy w bój. Mamy znaki. Nie zawsze znaki pokazują prawdę. Aczkolwiek teraz pokazują. Niektóre są po prostu złamane, czy coś takiego, albo pokazują w odwrotną stronę. Więc też trzeba dobrze uważać. No normalnie można się naprawdę zagubić. I to jest owa ruda, o której mówił Ugolf. Ale jej pilnują szablozęby. Trochę tego jest, aczkolwiek nie tak za dużo. Ale dużo na ziemi jest, więc też luz. Więc zbieramy co do rudy, co do kawałeczka. I wykopiemy wszystko, żeby zdobyć tylko ten zasrany pancerz Nordmarczyka, żeby nam było ciepło w dupę. No tak to można ująć. Czy ja dzisiaj uda mi się skończyć Gothica 3? Dałoby radę. Chyba, znaczy jak mi jest na dysku starszy, to jest jeszcze ten właśnie. Ale dobrze, mam jeszcze drugi. Bo bym nie zdążył. Znaczy by mi nie starczyło. Dlatego muszę po tym odcinku sprawdzić, jeśli mi zostało miejsce. Dobra, to będziemy trochę rudy. Ile mamy? 80 będzie chociaż już, żebym... Kurde, no nie wiem, no 80 chociażby. 83 tam chyba było. Cyferki takie małe, że... Króliki. Bany, bany, bany. Ruda do wykopania. Da radę zdobyć ten pancerz, da radę. Jeśli będziemy tak dużo napotykać dużo ilości takich właśnie miejsc z rudą, to oczywiście da radę spokojnie. Tam już widzimy klan Wilka. Ale to nie tak łatwo.
Aczkolwiek, kurde. Troll! Dobrze, że go słyszał. Tam jest wejście do kopalni, więc tu mamy Mr. Trolla. Jaki słabeusz ciebie, ziomeczku. W porównaniu do starych czasów byłeś bardzo dobry. Jeszcze w myrtanie. Szkoda, że nie ma jakichś takich... Ruszajmy trollem. Włochaty bizon. Chodź tu, bizonku, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jak widzicie, jeszcze trochę podróży przed nami, żeby tam dotrzeć, mimo że to jest praktycznie obok nas. Ale różne dziury, brak mostów. Wiadomka, trzeba to okrążyć. Jeb mnie! Gdzie on jest? Oj, no ty zły goblinie, ty nieładny ty. Ty czarny, czarny goblinku. Nie dawaj koksa, bo nim nie jesteś. Tam dalej są też gobliny, to też je ciachniemy. A szaman jest tu. Je tu szaman. Nie ma tu. Nie je tu. Czarny goblin oczywiście mieczykiem, jak to też bywało w Gothicu 2. A w Gothicu 1 chyba też. Tak używały pałki lub lagi. Zależy, który Gothic jeszcze. Szablozą. By ile? A cofaj się, cofaj, cofaj, cofaj. O nie, dwa naraz. No dobra, nie, trzeci, jak tylko zobaczę, jak tak tego zabiję. No to poczuję. No, mówiłem. Ała, nie bij mnie. Ała, ała. To... Dawaj wszystko, co masz. Piździ bardzo. Aż trzeba miksturę wypić. Dobra, lecimy.
Rozpruwacze. Tu znajdziemy obóz drwali pochodzących od klanu Wilka oczywiście. To jest gdzieś ten przywódca, czyli jedyny, który nie kopie oczywiście. Czy nie drąbie.
Jak leci?
Martwią mnie te ślady, które znaleźliśmy.
Co to za ślady?
Szablozęby i to najwyraźniej spore. Wybierasz się do wioski? Posłałem po Borgira, ale się nie zjawił. Ktoś musi się zająć tymi bestiami.
Zajmę się nimi.
Nie ma sprawy. Nie obchodzi mnie, kto je zabije. Chcę tylko, żebyśmy wreszcie mogli wrócić do pracy.
Ja wiem, gdzie są te szablozęby. Ale są tutaj. Gdzieś tutaj są. Bizonek też jest. To gdzieś są szablozęby. Jeleń. Jest duży szabloząb. Są takie jak zwykłe, tylko inną nazwę oczywiście, nie? Jak to bywa. Jeden. Zaraz sprawimy się pięknie z drugim. Proszę bardzo. Reputacja w Nordmarze przy okazji nam wzrosła. Tam se hasztają goblinki, tutaj też pykniemy. A czemu by nie? Czemu by nie? Przy okazji pana Ogra też. Ała. Ogrem się nie martwił, nie? Gorzej szablozębami, nie? I gobliny tu wszystko biega. Nie, szablozęby są najgorsze. Zresztą goblinom nie jest zimno, what the fuck. Taki ogr to ogarnia, mu taki gruboskórny, nie? Umieraj! On mnie w ogóle ranił? Chyba mnie nie ranił w ogóle też, bo to jest goblin w ogóle. Co mógł mi zrobić taki zardzewiały miecz? Dobra. Ładny zapis, piękniusi, kochaniusi, zapis.
Zabiłem szablozęby.
O, chłopcy się ucieszą. Łatwiej się pracuje, kiedy nie trzeba cały czas oglądać się za siebie. Idź do Runa w wiosce. Otrzymasz od niego nagrodę.
Okej, po nagrodę to ja idę. Jesteśmy już obok klanu, więc... A obok klanu są...
Jeszcze więcej tych bestii!
Dzięki!
Więcej tych bestii!
Ja ci dam bestię. I po orkach. Orkowie zaatakowali ten. Tych wilków się przestraszyli. Nie spodobały im się. Wow, jakie te wilki są naprawdę bardzo fajne, fajnie wyglądają. W Gothicu 2 nie wyglądały tak fajnie. W Gothicu są takie fajne, takie śnieżne. Takie prawdziwe. Te orkowie, te skradacze takie... Ładne. No i klan wilka tuż przed nami. My sobie to oczywiście zapiszemy ładnie. Okej. Bo ten zapis powinien się wyglądać, jakbym był na pustyni. Nieważne. Myślę, że odcinek się wam podobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Gothica 3, w którym to w końcu położymy swoją nogę na terenie klanu Wilka. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!